Muzeum Sztuki w przeciwieństwie do większości instytucji muzealnych w Polsce cieszy się dosyć długą tradycją bogatych relacji ze sztuką, ze sceną artystyczną czechosłowacką. Jej efektem było pozyskanie do naszej kolekcji prac bardzo istotnych czeskich artystów w istotnym momencie, czyli w okresie po praskiej wiośnie 1968 roku. My do tej tradycji zainteresowania sztuką czechosłowacką nawiązujemy dzisiaj, pokazując twórczość Jana Mančuški. Jest to wystawa ważna przede wszystkim z tego względu, że no jest tak naprawdę pierwszą poważną prezentacją dorobku tego wybitnego artysty, niedawno zmarłego, artysty, który odgrywał kluczową rolę, jeżeli chodzi o scenę artystyczną w Czechosłowacji, a później w Czechach i Słowacji, ale był też ważną postacią sztuki międzynarodowej.
Mančuška odnosi się do ludzkiej percepcji, do jej możliwości i do faktu, że każdy z nas troszeczkę inaczej odbiera te same słowa, te same wypowiedzi. W związku z czym wyciąga z tego różne wnioski i w różny sposób rozchodzi się, że tak powiem, myślenie każdej z osób, które widzą to samo wydarzenie. Jest taka praca Mančuški, która właśnie opowiada o trzech przyjaciołach, którzy wieczorem spotkali się w barze, a potem każdy z nich ten sam wieczór, który spędzili razem, opowiada w zupełnie inny sposób. Jak gdyby wyciąga z tego powstają z tego trzy różne historie. I generalnie cała sztuka Mančuški opiera się o historie własne, często sięga do własnej biografii albo zasłyszane u przyjaciół, które próbuje opisać, jednocześnie wykazując przy tym, że bardzo często pomijamy fakt tego, co jest najważniejsze. Gubimy gdzieś sedno tej historii po prostu, czyli jakby tytuł wystawy dokładnie odnosi się do tego, co w sztuce Mančuški jest takie bardzo istotne, że najważniejsze jest to, czego nie widzimy.
Práce Mančušky by se dala situovat do prostoru středoevropského nebo východoevropského umění. To byl termín, který vlastně v té době se používal a byl to Byl to termín, který vlastně vymyslel Západ, ptal se, co se dělo ve východní Evropě během komunismu a vlastně odpovědí bylo současné umění z tohoto regionu. Mančuška vlastně často vystavoval, nejdřív byl, dá se říct, lokální umělec, chodil na akademii v Praze, jeho rodiče pocházeli z Bratislavy, takže národnostně vlastně taky dobře reprezentuje vlastně střední Evropu. A vystavoval v celé řadě zemí později v Berlíně, ve Spojených státech, ve Francii.